Nie samymi akcjami inwestor żyje, bo również surowce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaliczyły naprawdę niezłą hossę i jest taki jeden surowiec, co do którego myślę, że popyt będzie rósł również w przyszłości. Mowa o licie. Jak można na licie zarobić i czy faktycznie jest to sensowna alternatywa inwestycyjna? O tym w tym odcinku D N A Rynków. Zapraszam. Lit nie jest jakoś wybitnie znanym szerokiej publice pierwiastkiem, ale z perspektywy współczesnej gospodarki staje się coraz istotniejszym, bo to właśnie z tego metalu tworzone są akumulatory litowo-jonowe, które dają życie Twojemu tabletowi, Twojej komórce, e, czy chociażby samochodom elektrycznym. Sukces w inwestowaniu w dowolne długoterminowe trendy ogranicza się tylko do dwóch zależności. Jeśli popyt na X będzie rósł szybciej niż podaż tego X, no to cena X wzrośnie, a wycena całego sektora, który się tym zajmuje, wzrośnie, pod warunkiem, że zostanie spełniony też drugi czynnik, czyli koszty produkcji i zaspokajania tego popytu będą rosły wolniej niż cena samego dobra. Tylko tyle i aż tyle. Dla dowolnej branży, dla dowolnego produktu, jeśli te dwa warunki zostaną spełnione, to można być niemalże w stu procentach przekonanym, że nasz pomysł inwestycyjny ma szansę rozwinąć się w przyszłości pozytywnie. Patrząc na ten wykres, to notowania E T F-a Global X Lithium and Battery Tech. No, widać, że ostatni rok ten sektor może ulicz-, zaliczyć do naprawdę udanych. Na czerwono zaznaczyłem datę naszego poprzedniego wpisu. Ceny litu mogą rosnąć jeszcze bardziej. Jak możesz zainwestować w ten sektor? Ten wpis, e, był z szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i pomimo, że od tamtego czasu wspomniany E T F zyskał na wartości już prawie pięćdziesiąt procent, to nasze postrzeganie tego, jak może zachowywać się lit w przyszłości, w ogóle nie uległo zmianie. Nie jest na dziś znany lepszy pierwiastek do tworzenia akumulatorów. Lit jest metalem, który ma najmniejszą gęstość i który pozostaje stały w temperaturze pokojowej. Patrząc na wykres jego cen za ostatnie trzy lata, widać, że dwa tysiące dwudziesty rok to początek gigantycznego rajdu tych cen w górę i oczywiście zbiegło się to z ogólną hossą na surowcach, ale niektóre z tych surowców tak samo szybko jak ich ceny urosły, tak samo szybko spadły, a ceny litu pną się w górę i utrzymują dalej na bardzo wysokich poziomach. Powód tej zwyżki jest jeden i jest nim dynamiczny rozrost sektora pojazdów elektrycznych.
Szacuje się, że w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące trzydziestego tempo wzrostu tego sektora będzie wynosiło dwadzieścia sześć przecinek osiem procent średnio rocznie. Paradoksalnie to poprzedni falstart w predykcjach odnośnie tego, jak bardzo ten sektor będzie się rozwijał, doprowadził do gigantycznych spadków cen litu w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku górnicy litu trochę przeszarżowali ze swoimi prognozami odnośnie tego, jak szybko sektor pojazdów elektrycznych będzie się rozwijał. Pomiędzy dwa tysiące dwunastym rokiem, kiedy nie sprzedano praktycznie żadnego takiego samochodu, a dwa tysiące siedemnastym, kiedy sprzedano ich już milion sztuk, to była sprzedaż w dwa tysiące siedemnastym roku, zaczęło się pojawiać masa opracowań analityków, które prognozowały niemalże eksponencjalny wzrost tego całego sektora. No i na to górnicy litu chcieli się przygotować. Zaczęli mocno zwiększać produkcję surowca, no tylko że tego boomu nie było i ten boom troszkę na te samochody elektryczne się przeciągnął. W efekcie mieliśmy nadpodaż surowca, no i ceny, jak to w takich sytuacjach bywa, po prostu poszły w dół. Wówczas nie wzięto, analitycy nie wzięli pod uwagę tego, że żeby pojazdy elektryczne stały się powszechnie dostępne, a nie były jedynie fanaberią dla bogaczy, no to ceny tych pojazdów muszą po prostu jeszcze trochę spaść. I obecnie ceny samochodów elektrycznych spadły już na tyle, że faktycznie są dostępne nawet dla klasy średniej. Mocno spadły też ceny samych akumulatorów, bo od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego cena akumulatora, elektry-, akumulatora do tego pojazdu spadła średnio o osiemdziesiąt procent. Jednocześnie zwiększył się zasięg tego akumulatora i zmniejszyło tempo ładowania, więc samochody elektryczne stają się coraz bardziej sensowną alternatywą. Dziś więc spowolnienia w branży, e, tych samochodów nie widać, a nawet w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy całe globalne P K B skurczyło się o cztery procent, to sprzedaż pojazdów elektrycznych wskoczyła na szczyty, bo w dwa tysiące dwudziestym sprzedano aż trzy miliony sztuk tego typu samochodów. No, w porównaniu z dwa tysiące siedemnastym to wzrost o trzy razy, więc naprawdę niezły rozwój. I w konsekwencji rośnie też popyt na sam lit, no, który jest używany właśnie do tych akumulatorów. Szacuje się, że w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego piątego popyt na ten surowiec wzrośnie sto trzydzieści procent. I wydaje mi się to być mocno wiarygodną prognozą, bo w poprzednich latach dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego popyt również wzrósł dwukrotnie, a dziś to wciąż samochody elektryczne, a dziś samochody elektryczne wciąż nie odpowiadają jeszcze nawet za połowę popytu generowanego na ten surowiec. W dwa tysiące dwudziestym było to jedynie trzydzieści dziewięć procent. U S Geological Survey twierdzi jednak, że w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym piątym będzie to już sześćdziesiąt procent całego popytu. Jednym z czynników tego dynamicznego wzrostu zainteresowania pojazdami elektrycznymi jest mocna determinacja rządów do tego, żeby faktycznie redukować emisję C O dwa. I chociaż redukcja pochodząca tylko z branży motoryzacyjnej nie jest kluczowa z perspektywy całego globu, to jednak najbardziej namacalna dla przeciętnego obywatela. Niemcy czy Wielka Brytania zapisały to nawet w wiążących przepisach, odpowiednio do roku dwa tysiące czterdziestego piątego i dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Oba te kraje podjęły też zobowiązanie do tego, że samochody benzynowe i samochody dieslowe nie będą od dwa tysiące trzydziestego roku mogły być w nich sprzedawane. Można więc oczekiwać na bazie tego wszystkiego, że sektor pojazdów elektrycznych będzie raczej przez rządy wspierany, a nie pałowany. Lit może też odegrać rolę w energetyce jądrowej w przypadku rozwoju tak zwanych tokomaków. To magnetyczne urządzenia, które mają służyć do wytwarzania kontrolowanej syntezy jądrowej, a w konsekwencji do produkcji energii elektrycznej. Oczywiście nie jest to w żadnym stopniu obecnie nawet rozważany zamiennik, jeśli chodzi o znane nam powszechnie źródła generowania energii elektrycznej, no ale pokazuje, że jakaś furtka, jeśli chodzi o dalszy wzrost popytu na ten surowiec, jest też w innych segmentach. Wiemy więc na pewno, że popyt na sam surowiec będzie raczej wzrastał. No to pytanie, co z podażą? No i tutaj są dobre i złe wiadomości. Podaży, jeśli chodzi o lit na świecie, nie brakuje. Tego surowca jest naprawdę sporo. Jest bardzo rozpowszechniony, ale jednocześnie stosunkowo rozproszony. I rzadkością są miejsca jego wysokiej koncentracji. W wodzie morskiej znajdują się najprawdopodobniej miliardy ton tego pierwiastka, no ale jednocześnie jest on na tyle rozcieńczony, że jego pozyskanie obecnie w skali przemysłowej i opłacalnej jest praktycznie niemożliwe. Skoncentrowany lit występuje głównie w skałach w górnych warstwach ziemi i w jeziorach solankowych. Podaż nie napotka ogólnie problemów z tym, żeby znaleźć miejsce, w którym pierwiastek ten faktycznie można wydobywać i pozyskiwać. Ale tak czy inaczej potrzebna jest do tego infrastruktura, a jej dalszy rozwój został trochę zahamowany no, przez to, że górnicy litu ostatnio w dwa tysiące dziewiętnastym roku mocno się na tej nadpodaży surowca nacięli. Dziś sama produkcja i konsumpcja znajduje się mniej więcej w punkcie równowagi, ale biorąc pod uwagę czas niezbędny do uruchomienia e, jakichkolwiek projektów infrastrukturalnych, no to okazuje się, że już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ten rozjazd, przewaga popytu nad podażą zacznie się stopniowo zwiększać. Oczywiście nie ma sensu patrzeć na prognozowany wielki rozjazd w dwa tysiące czterdziestym roku, taki jaki jest tutaj pokazany, no bo do tego czasu projekty infrastrukturalne, najprawdopodobniej nawet takie, które jeszcze nie są ogłoszone, będą już zakończone. Co nie zmienia jednak faktu, że nawet w tym średnim okresie do pięciu lat no ciężko będzie podaży nadążyć za rosnącym popytem. Co ciekawe, jeśli chodzi o inwestycje w lit, no to bardzo aktywni są już na tym rynku Chińczycy, bo jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, wykorzystując tą pierwszą falę zainteresowania litem, która okazała się trochę przedwczesna, kupili oni dwadzieścia pięć procent udziałów w chilijskim Sociedad Química Minera de Chile, drugim największym producencie litu na świecie. A od tamtego czasu ich inwestycje no, nie zwalniają. Tu widać wartość przejęć przez różne kraje spółek zajmujących się właśnie produkcją i wydobyciem litu od dwa tysiące osiemnastego do pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Chińczycy, to jest wartość tych wszystkich transakcji w milionach dolarów, no jak widać mocno przodują w zainteresowaniu się tym pierwiastkiem. Biorąc pod uwagę wszystkie te elementy, osobiście jestem dość pozytywnie nastawiony do przyszłości całego sektora. Oczywiście nie mówię tu o inwestycji na dzień, tydzień, miesiąc, ani nawet na rok. Być może na dodatnią stopę zwrotu trzeba będzie poczekać nawet kilka lat, ale w tym średnim okresie do pięciu lat myślę, że ulokowanie części kapitału w sektor litu może okazać się całkiem niezłym pomysłem. Niestety polski inwestor, który chciałby uzyskać ekspozycję na ten sektor, no, ma dość ograniczone możliwości, bo zostają mu tak naprawdę jedynie spółki notowane za granicą e, i najczęściej na rynku w Stanach. A z tych najsensowniejszych, no wybrałem tak naprawdę cztery i to jest właśnie wspomniany Sociedad Química Minera de Chile, Albemarle Corporation, Livent Corporation i Lithium Americas. W przypadku funduszy E T F na ten sektor z dostępnością dla polskiego inwestora jest obecnie jeszcze gorzej, bo są praktycznie nieosiągalne. Ale gdyby ktoś jednak miał szersze możliwości poza polskimi domami maklerskimi, no to zostaje mu wspomniany E T F notowany na New York Stock Exchange, czyli Global X Lithium and Battery Tech E T F. Warto też pamiętać, że wspomniane spółki wypłacają dywidendy, no a dywidendy w przypadku spółek zagranicznych są opodatkowane trochę inaczej niż w przypadku spółek polskich. Na ten temat jest osobny poradnik u nas na portalu na D N A, który możesz znaleźć tutaj, więc zawsze warto zapoznać się nim wcześ-, z nim wcześniej, zanim zainwestuje się w daną spółkę. Takie jest moje nastawienie do tego sektora, no ale jestem ciekawy, co ty o tym myślisz. Czy sądzisz, że inwestycja w lit bezpośrednia lub też pośrednia za pomocą jakichś spółek albo E T F-ów jest sensownym rozwiązaniem na najbliższe kilka lat? Daj znać, co o tym sądzisz w komentarzach. Chętnie na ten temat porozmawiam, no i powymieniam się poglądami odnośnie tego, czy faktycznie warto. Jeśli ten odcinek Ci się podobał i chciałbyś widzieć więcej takich odcinków, w których skupiamy się na bezpośrednio jakichś spółkach albo sektorach, to zostaw nam łapkę w górę, daj subskrypcję, no i napisz też o tym w komentarzach, bo jestem ciekawy, co myślicie o takiej formule D N A. Na sam koniec chciałbym Cię jeszcze zaprosić do strefy premium D N A, gdzie już blisko trzystu inwestorów jest z nami i codziennie wymienia się poglądami na temat tego, gdzie akurat można znaleźć jakąś rynkową okazję. Jest tam też wgląd do naszych prywatnych strategii inwestycyjnych, które prowadzimy na własnym kapitale. Są tam tylko realne transakcje, nie ma papierowych zysków ani papierowych strat. Regularne webinary, analizy rynków, analizy spółek, każdy znajdzie coś dla siebie. Na dzisiaj to jednak już tyle. Do zobaczenia i do zarobienia.